Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, jestem Magda i jestem trenerem personalnym z Napędzamy do Zmiany. W dzisiejszym odcinku, już ostatnim z cyklu o atrakcyjności, odpowiem na pytanie, w jaki sposób uzyskuję atrakcyjną sylwetkę i zajmę się dzisiaj stylem życia. Stylem życia, o którym już troszeczkę mówiłam, ale dzisiaj powiem o tym trochę szerzej. Sama dieta nie wystarczy, sam trening nie wystarczy. To, że super się odżywiasz i ćwiczysz dużo czy też mało, to jedno, natomiast to wszystko musi jakby działać i współpracować ze sobą. Na ten temat nagrałam już bardzo dużo filmów. Ponieważ dzisiaj głównie będę rozmawiać o tym, żeby usuwać stres naszego życia, postawić na relaks, postawić na odpoczynek, postawić na balans i na harmonię. Jak już pewnie wiesz o tym, co już zresztą wspomniałam niejednokrotnie, ja stosuję treningi interwałowe do tego, żeby utrzymywać i poprawiać swoją formę. Trening interwałowy, czyli ten trening taki, który obserwujesz na przykład na YouTubie, że mamy intensywny wysiłek, nie? I duża intensywność. Trening interwałowy charakteryzuje się tym, że mamy duży wysiłek, następnie mamy trochę przerwy, intensywny wysiłek i trochę przerwy. I dokładnie możemy to przełożyć na nasz styl życia. Jeżeli chcesz mieć efekty, to sam wysiłek nie wystarczy. Sam wysiłek wyeksploatuje Cię, wyssie z Ciebie całą energię, a energia jest Ci potrzebna do tego, żeby zmieniać swoje ciało. Tak więc po każdym etapie, kiedy wkładasz w coś dużo wysiłku, powinien nastąpić etap, kiedy odpoczywasz i regenerujesz siły i napełniasz swój organizm energią. Dlatego tak niezwykle ważne jest to, żeby odpoczywać. Bardzo dobrym sposobem na odpoczynek jest po prostu wyspać się. To jest najlepsza forma odpoczynku, bardzo przez nas zaniedbywana. Oczywiście wiem o tym, że wiele z Was jest mamami, młodymi mamami i że z tym snem jest raz lepiej, raz gorzej. Ale jeżeli akurat jesteś w takim momencie swojego życia, że może nie masz małych dzieci i nie śpisz z innego powodu, na przykład dlatego, że późno kładziesz się spać albo nie wiem, siedzisz do późna i przeglądasz Facebooka albo Instagram, to bardzo mocno zachęcam Cię do tego, żeby zrezygnować z tego nawyku i kłaść się spać około 22 i przespać 8 godzin. Jest niezwykle istotne, żeby minimum jedna godzina snu odbywała się przed północą, bo wtedy najbardziej regenerujemy nasz układ nerwowy. Jest to niezwykle istotne. Zresztą w czasie nocy, w czasie głębokiego snu wydziela się melatonina, która jest naszym najsilniejszym przeciwutleniaczem, hormonem chroniącym nas przed chorobami, przed stanem zapalnym, czy też przed przedwczesnym starzeniem. Od razu tutaj dodam, że niezwykle istotne jest Niezwykle istotnym czynnikiem wpływającym na jakość naszego snu będzie unikanie alkoholu wieczorem, będzie unikanie ciężkostrawnych posiłków, bogatych na przykład w mięso i zrezygnowanie z ekspozycji na niebieskie światło. Wszystkie urządzenia typu telefon, smartfon, laptop, tablet, telewizor wydzielają niebieskie światło i one niestety zakłócają tą fazę snu głębokiego, więc jest to niezwykle ważne. Kolejną rzeczą, która jest dla mnie niezwykle ważna, zwłaszcza w okresie powiedzmy od wiosny do jesieni, aczkolwiek cały rok, ale w tych okresach najbardziej, to jest kontakt z naturą. Kontakt z naturą jest niezwykle istotnym elementem całego stylu życia. Powoduje, że jesteśmy odstresowane, zrelaksowane, że napełniamy się energią, tak, że znowu ładujemy swoje baterie, które później, tą energię później możemy włożyć na przykład w trening, który da nam odpowiednie efekty. Tak jak wspomniałam, niwelowanie stresu powinno być nadrzędne tutaj, dlatego że stres jest czymś, co będzie Ci przeszkadzał uzyskać atrakcyjną sylwetkę. Wysypianie się, kontakt z naturą, kontakt z zielenią, kontakt ze słońcem, nawet jeżeli mieszkasz na przykład w mieście, no i nie masz możliwości, żeby pójść do lasu, to nawet wystarczy wyjść na zewnątrz, dlatego że tutaj jest ważny kontakt oka ze światłem, oka ze słońcem i to też nie musi być tak, że leżysz, wiesz, i się opalasz, tylko chodzi o to, że słońce świeci nawet wtedy, kiedy nie świeci, no chyba że jest noc. Chodzi o to, że słońce nawet jak jest za chmurami, to ma niezwykle pozytywny wpływ na całe nasze ciało, reguluje gospodarkę hormonalną, przysadkę mózgową, powoduje, że obniżamy poziom kortyzolu, to ma niezwykle istotny wpływ na całą naszą sylwetkę. Ja jeszcze robię jedną rzecz i to jest rzecz, której Ty na pewno nie zrobisz, albo prawie na pewno, to znaczy 99% osób, które to oglądają, nie będą pewnie w stanie tego zrobić. To jest to, że ja biorę zimne prysznice i robię to już od 2 lat. Robię tak, że najpierw biorę normalny prysznic, ale niezbyt długi, taki ciepły, żeby tam namydlić się i później spłukuję się zimną wodą. A jeżeli jest zima, jest mi zimno, no to spłukuję na przykład tylko uda czy tylko nogi. Natomiast teraz nagrywam ten film, jest lipiec, sierpień, więc spłukuję całe ciało. To powoduje, że odmładnia się moja skóra, moja skóra zachowuje dłużej jędrność. Ma to też niezwykłe działanie antydepresyjne, czyli ma po prostu lepszy nastrój. Jeżeli masz lepszy nastrój, to masz lepsze nastawienie. Jeżeli masz lepsze nastawienie, od razu masz ochotę na przykład na to, żeby pójść na trening. Więc to jest wszystko, wiesz, wszystko się łączy ze sobą, nie? To, co masz tutaj, ma przełożenie później na to, jak wygląda Twój dzień. Niezwykle istotne jest pozytywne nastawienie, myślenie o sobie dobrze, bycie wdzięcznym za to, co masz, nie krytykowanie się, już o tym mówiłam. Ale to ma niezwykle ważny wpływ, bo jeżeli ćwiczysz z nienawiści do siebie, bo cały czas widzisz w sobie jakieś wady, to nie będziesz miała fajnej sylwetki. Jeżeli doceniasz to, co masz, potrafisz docenić to, co masz teraz, to jest szansa, że dostaniesz tego więcej. Jeżeli nie doceniasz tego, co masz teraz, nie dostaniesz tego więcej. Taka jest prawda. Zresztą byłam swoim największym krytykiem przez wiele, wiele lat i naprawdę muszę Ci powiedzieć z ręką na sercu, że niczego dobrego to nie zrobiło i nie zmieniło. Także Na tym zakończymy podejście atrakcyjności, chyba że masz do mnie jeszcze jakieś pytania, coś powinnam rozwinąć, o czymś jeszcze powiedzieć, to koniecznie napisz. Widzimy się w kolejnym wideo. Do zobaczenia.